Czołem, tu Przemek. Dzisiaj zabieram Was na wiosenną wyrypę na Mogielicę. Tak, tak, nie zwariowałem. Jest 18 kwietnia i sroga wiosna w Beskidzie Wyspowym. Do tego bieg nazywa się Pani Mogiła, a ja podpisałem oświadczenie, że jestem świadomy tego, iż mój udział w imprezie może narazić mnie na utratę zdrowia lub życia. Ale czad! Kochani, zanim będzie film, chcę, żebyście wiedzieli, że zaangażowałem się w bardzo fajną akcję, mianowicie akcję Zdobywaj Góry. Dzięki tej akcji, dzięki udziale w niej, wspieramy GOPR, wspieramy aktywność turystyczną w górach, no i sadzimy lasy, co jest w obecnych czasach bardzo ważne. Całość przedsięwzięcia wspiera firma Brubeck. Link macie w opisie do filmu, także ja serdecznie zapraszam Was już na wyścig. No to witam Was z trasy Pani Mogiły 32, a właściwie 29, bo została skrócona ze względu na wiosenne, piękne warunki. Jest cholera dość zimowo. No właśnie widzę. Lecę.
Słońce, no.
O, ładnie.
Normalnie trzeba w kolejce czekać.
Ładnie. Zobacz. Kurde. Kurwa, ale jaja. Ale jajca. Kurde, no mamy 18 kwietnia, to trzeba przypomnieć. Fajowo, nie? Jak ja się cieszę, że sobie wziąłem raczki, to jest po prostu... No, mam na spokojnie. Ale też nie jest łatwo. Także widzicie, wiosna pełną parą, 18 kwietnia, jest fajnie. Oj, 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 powiem wam, mimo raczków troszkę się zjeżdża, to sobie może zapniemy na klatę, żeby się nie klasycznie na mordę. Ale ogólnie, no góry, proszę państwa.
Nic nie widać, ale jest fajnie. Wszyscy zadowoleni.
Ja jebie.
<laughs>
To ja Przemek?
Tak, tak, cześć.
Hej, hej.
O.
To trzeba teraz...
Tak, teraz biegniemy. No moment, stop.
Biegniesz?
O, biegniemy. Ale jest luzik, kurde. Wspaniale. No, tam się ładnie przejaśnia. Raczej nie będzie to na długo, więc warto popatrzeć. Ale zima w środku wiosny. Ja pierdykam. Beskid Wyspowy. Ach, kurde. Nie jestem zadowolony, bo pierwsza cholerka, pierwszy bieg i pierwsza porażka, bo musiałem zmienić trasę na krótszą. Kurde, żołądek mi się odezwał. Strasznie, kurde. Coś jest nie tak, no. Cholera, nie było sensu się męczyć, no. No ale cóż, no. Lepiej mądrze przerwać, niż głupio skończyć, no. Dobra, teraz walczymy, żeby dolecieć. Ajajaj. No nic. No powiem wam, że przesrane. Mega, kurwa, ciężko. Tam i tam. Powiem wam, że co chwila takie podejścia. Z biegiem to ma mało wspólnego, ale... Jezu. No, koszmar. Kurde. Ale przeciorało. Grubo. Także to jest rzeczywiście pani Mogiła. Dosłownie. Ech. No i cały czas pod górę, no cały czas. Kurczę, po prostu szok, no.
Co? O!
Opuściłeś Darka? No gdzie ty idziesz? Z nami pobiegnie. Idziesz z nami?
No i się stało, no.
No i się stało.
<laughs>
No to, że nie pojechałem na dół, bo
Nie, i zobacz, jakby było. Dupozjazd i siobada. Wygląda mi na końcóweczkę. Zostały 2, góra 3 kilometry. No, w sumie chyba dobrze. Lecimy, nie? Szkoda czasu. No i mamy ostatnią prostą, praktycznie rzecz biorąc. Myślę, że maksymalnie 1 kilometr, jak nie mniej. No i kończy nam się pierwszy mój bieg w 2021 roku. Miał być wiosenny, był zimowy. Bieg bardzo trudny. Tak bym go ujął. Jak na moje lekko kalecze przygotowanie. No ale cóż, no przynajmniej mogłem wyciągnąć naukę i lepiej się przygotuję już do głównego biegu w tym roku. A teraz byle do mety.
Tak kończy się zimowa przygoda na wiosnę w Beskidzie Wyspowym. Jeśli macie ochotę na mocne cioranko, to ten bieg jest zdecydowanie dla Was. Ja tutaj dostałem ostrą nauczkę, uprawiałem raczej kalectwo biegowe, a forma gdzieś mi zniknęła. Ale przynajmniej wiem, że muszę ostro zabrać się do roboty, bo danie główne tego roku już za 2 miesiące. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie słowo otuchy i widzimy się w następnym filmie. See ya later!
Ja to za to muszę wziąć. Dobra, dziękuję.